Film Leaving Neverland podzielił świat. Podzielił świat na tych, którzy popierają Michaela Jacksona i twierdzą, że nigdy nie mógł on molestować dzieci, oraz na tych, którzy zgadzają się z argumentami mężczyzn, którzy przyznali, że przez lata gwiazdor wykorzystywał ich. Moim zdaniem ten film nie opowiada o tym, czy Michael Jackson jest winny, ale mówi o tym, dlaczego ci mężczyźni przez tyle lat kłamali.
Everybody wanted to meet Michael or be with Michael. And then he likes you.
I was seven years old. Michael asked, do you and the family want to come to Neverland?
Przede wszystkim ja nie zamierzam Was przekonywać do tego, czy Michael Jackson był, czy nie był pedofilem, bo, bo nie o tym jest mój vlog. Ja chcę powiedzieć, co wywnioskowałam z filmu, który zobaczyłam. A wywnioskowałam, że jeżeli Michael Jackson faktycznie to wszystko robił tym chłopakom, to był genialnym manipulatorem, ponieważ nie były to jednorazowe przygody, nie były to przypadki seksualne. To były wieloletnie związki, które tworzył z tymi chłopakami. On rozkochiwał w sobie tych młodych chłopaków oraz całe ich rodziny. Słyszałam wiele takich opinii, dlaczego ten film trwa aż cztery godziny. Słuchajcie, w tym filmie jest ważna każda minuta, ponieważ to, co się w nim dzieje, to jest właśnie to, co Michael Jackson prawdopodobnie robił właśnie z tymi ludźmi. To było wieloletnie powtarzanie im tego, że są ważni, są wyjątkowi, że on ich kocha. Jeżeli człowiekowi przez wiele lat powtarza się w kółko to jak mantrę, on w końcu w to wierzy. Jak wynika z dokumentu Leaving Neverland, chłopcy nie traktowali Michaela Jacksona jak swojego przyjaciela. Oni go naprawdę kochali, traktowali go jak brata, jeden jak ojca, jeden nawet wziął z nim ślub, ślub potajemny, ślub taki reżyserowany, ale on naprawdę wierzył, że jest jego prawdziwą miłością.
Hello, Wade.
Cześć, Wade. Wszystkiego najlepszego, mały.
Congratulations, little one.
Dziś twoje urodziny.
Today is your birthday.
A jaką rolę w tym wszystkim spełniał seks? Taką, jaką spełnia w normalnym związku, czyli jest to okazywanie uczuć. Michael Jackson mówił tym młodym chłopakom, że właśnie w ten sposób okazuje się najwyższe uczucia. Czy kłamał? No nie kłamał, mówił prawdę, tylko jeżeli robi się to z siedmioletnim dzieckiem, to jest to już zupełnie inna sprawa. Pytanie, czy oni nie widzieli w tym nic złego, czy nie wydawało im się, że Michael Jackson robi z nimi coś dziwnego, ponadstandardowego. Ależ oczywiście, że nie, ponieważ siedmioletnie dziecko jeszcze w latach osiemdziesiątych, kiedy o seksie w domu w ogóle się nie rozmawiało i był to temat tabu, w ogóle nie wiedziało, co to jest pojęcie seks. Więc Michael Jackson pięć minut wcześniej bawił się z nim kolejką, a następnie bawił się z nim zupełnie czymś innym. Dla niego była to po prostu zabawka. Wiele osób zarzuca tym mężczyznom teraz, dlaczego przez całe lata milczeli, dlaczego niczego nie powiedzieli.
Jest jeden powód, jeden powód, ponieważ oni przez całe te lata, przez lata związków, które tworzyli z Michaelem Jacksonem, w ogóle nie czuli się molestowani. Oni nie wiedzieli, co to znaczy być molestowanym. I na pytanie policji, śledczych, czy nawet rodziców, dziecko, czy Michael Jackson zrobił ci coś złego, mówili nie, absolutnie, przecież Michael jest super, ja kocham Michaela.
I remember one time I was sleeping
Pamiętam, jak po moim przebudzeniu Michael powiedział, że gdy spałem, uprawiał ze mną seks oralny.
and I woke up and Michael said that he had performed oral sex on me while I was sleeping. And I was like, oh, okay.
Ja na to, okej.
A dla swojej miłości byli w stanie zrobić niemal wszystko, ponieważ Michael stosował na nich najbardziej wyrafinowane techniki uwodzenia. Na przykład po pierwsze rozkochiwał ich, następnie doprowadzał do stanu euforii i w tym momencie porzucał. Zamieniał takiego chłopaka na młodszy model. Oni wtedy tęsknili za nim, czuli zazdrość, płakali w poduszkę, chcieli, chcieli być znowu tym najważniejszym. Jeżeli to wszystko, o czym opowiada film Leaving Neverland, jest prawdą, to musimy zdać sobie sprawę z tego, że Michael Jackson nie manipulował tylko tymi chłopcami, ale całymi ich rodzinami. Jedna z matek przyznaje, że porzuciła swojego męża tylko po to, żeby być blisko Michaela Jacksona razem ze swoim synem. Zmieniła kraj zamieszkania, zmieniła całe swoje życie, co doprowadziło do rodzinnej tragedii. Obie matki dorosłych już mężczyzn w pierwszej części filmu opowiadają z zachwytem o Michaelu Jacksonie, ale specjalnie to robią. Robią to dlatego, żeby pokazać, jaki miał on wówczas na nich wpływ. No bo naprawdę trudno nie poczuć się wyjątkowym, jeżeli z takiego zwyczajnego świata ktoś nagle wyrywa nas do świata bajki. Mamy do czynienia z najwspanialszymi rzeczami, najdroższym jedzeniem, najbardziej luksusowymi apartamentami, jeździmy na plany filmowych, poznajemy gwiazdy. Trudno się tym nie zachłysnąć. I tu pojawia się element, czy te matki korzystały z tego wszystkiego kosztem swoich dzieci. Moim zdaniem one naprawdę nie miały pojęcia, co dzieje się w sypialni Michaela Jacksona.
Odwiedzałam go, sprawdzałam, czy wszystko jest w porządku.
Make sure he was okay. But Jimmy was always, you can go, Mom, you can go, Mom.
Zawsze mówił, możesz iść, mamo.
He didn't want me there. I, I missed him.
Nie chciał mnie tam, a ja tęskniłam.
I really missed my son.
I być może kuriozalną rzeczą jest to, że taka matka zgadza się, żeby jej kilkuletni syn spał w jednym łóżku z Michaelem Jacksonem. Ale trzeba pamiętać, że one dookoła słyszały, że przecież Michael jest jak dziewięciolatek, co ty, on jest jak dziecko, przecież on się tylko bawi z twoim synem, jedzą popcorn, oglądają filmy, bawią się kolejką. Poza tym matka widzi w oczach swojego dziecka szczęście. Ci chłopcy nie zdradzali wtedy żadnych objawów tego, że są molestowani, ponieważ molestowani się nie czuli. Byli radośni, chcieli spędzać z nim każdą chwilę, a nawet jeżeli wracali do swoich domów, to potem godzinami rozmawiali z nim przez telefon. Łapali każdą chwilę z Michaelem Jacksonem.
Czy takie dziecko, czy o takim dziecku możemy pomyśleć, że jest molestowane seksualnie? Wade, jeden z bohaterów filmu, był głównym świadkiem obrony Michaela Jacksona, kiedy zarzucano mu pedofilię w dwa tysiące piątym roku. To on w zasadzie spowodował, że Michael Jackson uniknął więzienia. Powiedział, że nigdy Jackson nie zrobił mu niczego złego i wtedy jako dorosły mężczyzna nadal w to wierzył. I co ważne, on dlatego zeznawał, ponieważ cały czas miał nadzieję, że Michael znowu wyciągnie do niego rękę, że znowu będzie dla niego miły, że znowu stanie się jego przyjacielem. Miał już dwadzieścia kilka lat, a cały czas był pod wpływem Michaela Jacksona, który od dziecka mówił mu: pamiętaj, to co nas łączy jest wyjątkowe, to jest prawdziwa miłość, ale nikomu o tym nie mów.
He said that I was his first sexual experience.
Mówił, że ze mną pierwszym uprawiał seks.
And he would say that all the time.
Powtarzał to często.
He's the biggest entertainer and he's a creative genius, and that creative genius thinks that you're special.
Ten wielki artysta, geniusz kreatywności, uważał mnie za wyjątkowego.
Wade zdał sobie sprawę z tego, co naprawdę się wtedy działo i jaki miało to wpływ na jego życie, dopiero kiedy sam został ojcem i kiedy jego syn miał już kilka lat i zobaczył jego niewinność i zdał sobie sprawę, że w jego wieku właśnie tę niewinność jemu odebrano. Oczywiście możemy założyć, że wszystko to, co zostało powiedziane w filmie Leaving Neverland, jest jedną wielką manipulacją. Ale moim zdaniem argumenty fanów Michaela Jacksona są równie przekonujące, co te, które stosują zwolennicy teorii płaskiej ziemi. Trzeba przy tym wszystkim pamiętać o jednej zasadniczej kwestii. To, co zostało przedstawione w filmie Leaving Neverland, to wydarzenia z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. A to były zupełnie inne czasy. To były czasy, kiedy w domach naprawdę nie rozmawiało się o seksie. Był on tematem tabu. Nie było pojęcia molestowania, nie rozmawiało się na ten temat, nie było pojęcia zły dotyk, nie było takich akcji jak Me Too. Jeżeli kogoś nawet coś złego spotykało, to nawet nie wiedział, z kim się tym podzielić. A dzieci, które nawet nie znały pojęcia seks, nie wiedziały, na czym on polega, jakie mogły mieć odniesienie do tego, co jest dobre w tym, a co złe? Czy Michael robi im coś złego, czy robi coś dobrego? Musimy zdać sobie sprawę, że dzisiejsza młodzież ma na ten temat zupełnie inną świadomość. Już od dzieciństwa mówi im się, co jest molestowaniem, jakie zachowania są prawidłowe, jakie nieprawidłowe. Tamci mężczyźni wychowali się naprawdę w innych czasach. A ja mam takie pytanie do fanów Michaela Jacksona, którzy są święcie przekonani o jego niewinności i nie przyjmują żadnych argumentów, że mógł on być pedofilem. Powiedzcie mi, co daje Michaelowi taki mandat zaufania? Czym was przekonał, że jest niewinny? Tym, że świetnie tańczył? Tym, że świetnie śpiewał? Tym, że był jednym z najważniejszych artystów dwudziestego wieku i tego na pewno nikt mu nie odbierze?
Co myślę na temat samej realizacji filmu Leaving Neverland? Jest on moim zdaniem dziełem świetnym, dlatego ponieważ wykorzystuje te same techniki manipulacji, które Michael Jackson prawdopodobnie stosował na swoich chłopcach. I zobaczcie, zmanipulował, zmanipulował miliony ludzi i większość z nich w dalszym ciągu manipuluje. A co wy myślicie na ten temat? Moim zdaniem jest on bardzo ważny, dlatego chciałabym podyskutować z wami w komentarzach pod tym filmem. Poza tym powiedzcie mi, czy uważacie, że trzeba zakazać puszczania piosenek Michaela Jacksona? Czy to jest już jakieś nadużycie? Czy jednak to, że był wspaniałym artystą, a prawdopodobnie średnim człowiekiem, ma jakieś znaczenie? Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Tutaj zobaczycie moje wideo z poprzednich tygodni. Zajrzyjcie też na mój Instagram. Bardzo cieszę się, że tam jesteście tacy aktywni, bo to tam poprosiliście mnie o materiał na temat filmu Leaving Neverland. No to macie. A ja już kombinuję, o czym opowiedzieć Wam w przyszłym tygodniu. Cześć!